Łamane przez trzy, łamane przez S I, łamane przez dwa tysiące czternaście z dnia czternastego lutego dwa tysiące czternastego. Nadaję brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa. Druh Lisiecki Karol i druh Piasecki Dawid. Proszę o wręczenie tych odznaczeń przez burmistrza i druha Kamińskiego.
To kobiecie dajcie pierwszeństwo.
Panowie prezesi, Szefli, druhny i druhowie strażacy i oczywiście wy, najmłodsza drużyna. E, powiem Wam, że czwartego maja jest dla mnie rzeczywiście bardzo szczególnym dniem, bo to e, imieniny dwóch solenizantów, mojej kochanej mamy, a również i waszego patrona Floriana, patrona strażaków. Kochani, życzę Wam, że ja jestem pełna podziwu do waszej, dla waszej działalności, dla waszej gotowości. To wy zawsze jesteście pierwsi, prawda, jeśli chodzi o wypadki, to wy zawsze pomagacie. I mam nadzieję, również jesteście, poza tym, że, że, jest, że my dzięki wam czujemy się bezpieczni w naszych małych gminach, w naszych małych ojczyznach i nawet tak jak już tutaj reprezentując województwo łódzkie, wiemy, że zawsze możemy na was liczyć. Zawsze współpracujecie z Państwową Strażą Pożarną, I to, to po prostu się bardzo chwali, bo co roku na Sejmiku Województwa Łódzkiego otrzymujemy sprawozdanie komendanta głównego Zarządu Wojewódzkiego Straży Pożarnej i te wasze działania są tam przedstawiane i pokazywane. Możemy się i mamy się z czym pochwalić i poszczycić. Jeszcze raz Wam serdecznie gratuluję Waszej gotowości, Waszej takiej bezinteresownej pomocy na rzecz mieszkańców, bo Wy również prowadzicie działalność taką, można powiedzieć, wspierającą i integrującą wieś. To między innymi wszelkiego rodzaju spotkania, uroczystości, imprezy. Wy je zawsze obsługujecie, zawsze możemy na Was liczyć i dzięki Wam możemy czuć się bezpiecznie. Życzę Wam, żebyście zawsze, jeżeli jedziecie na służbę, żebyście zawsze z tej służby wrócili do Waszych rodzin, bo oni na Was czekają i zawsze Was wspierają. Wszystkiego najlepszego w tym dniu, najpiękniejszym dla Was. Wszystkiego dobrego.
Ja już króciutko naprawdę. Druhowie prezesi jednostki O S P Chobanin, jednostki O S P Pieczyska, druhu prezesi powiatowy, druhny i druhowie, a przede wszystkim droga młodzieży, kochane dzieci. Ten dzień jest, tak jak było tutaj wcześniej powiedziane, szczególnym dniem, ale myślę, że przez swoją działalność zasługujecie na to, że macie takiego patrona i dzięki takiemu patronowi możemy przez jego wstawiennictwo prosić, żeby dla Was wszystkie łaski się spełniały, żebyście byli zawsze szczęśliwi i żebyście czuli się potrzebni. To, co robicie dla lokalnej społeczności, dla naszej małej ojczyzny tutaj w gminie Wieruszów jest szczególnie zauważalne. Myślę, że również jako burmistrz Wieruszowa staram się jak najczęściej doceniać Waszą służbę, waszą, Wasze zasługi na potrzeby lokalnej społeczności. To dzięki Wam wiele inicjatyw jest realizowanych, jest organizowanych i to dzięki właśnie Waszemu zaangażowaniu, Waszemu wsparciu i przede wszystkim Waszej wytrwałości, bo często zdarzało się tak, że niektóre jednostki już upadały na terenie naszej gminy. Ciężko było zmobilizować przede wszystkim młodych ludzi do tej działalności, do tej służby. Ale trwacie już setki lat, można powiedzieć, dlatego że pierwsze jednostki powstały ponad sto lat temu, sto, około stu trzydziestu lat temu pierwsze jednostki na terenie y, jeszcze dawnych terenów pod zaborami powstawały i przetrwaliście najgorszy okres, jaki był w dziejach w ogóle historii naszego narodu, naszej Polski. I to świadczy o tym, że zawsze byliście przez społeczność odbierani pozytywnie, ale przede wszystkim wy dzięki swojemu poświęceniu, zaangażowaniu poświęcaliście się ojczyźnie, a przede wszystkim tym małym ojczyznom. Za to Wam jestem bardzo wdzięczny, bardzo serdecznie Wam za to wszystko dziękuję, a korzystając z okazji, że dzisiaj jest święto Waszego patrona, dla Was, dla Waszych rodzin życzę wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń i niech Wam się darzy. Szczęść Boże Wam wszystkim.
Pani Radna, Panie Burmistrzu, druhowie prezesi, druhny i druhowie strażacy. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość i chciałbym w imieniu Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Wieruszowie oraz swoim własnym z okazji naszego patrona, naszego święta dzisiaj, świętego Floriana, złożyć wszystkim druhnom i wszystkim druhom najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, zarówno w życiu osobistym, jak i tutaj realizacji na drodze już jako druhowie strażacy. Życzę tyle samo powrotów, ile wyjazdów do akcji. Gratuluję serdecznie odznaczonym i wyróżnionym. Bardzo jestem szczęśliwy, że na dzisiejszej uroczystości tak pięknie reprezentowana drużyna młodzieżowa O S P Chobanin tutaj przez y, druhny i, i druhów z młodzieżowej drużyny pożarniczej, ale również patrzę na nasze szeregi i rzeczywiście widzę, że zarówno O S P Chobanin, jak i Pieczyska również mają w swoich szeregach młodych druhów, którzy, jak tutaj druh Zbigniew mówił, będą nas reprezentować i zastępować w przyszłości. Słuchajcie, bardzo serdecznie chciałbym z tej okazji podziękować władzom gminnym za współpracę z jednostkami O S P na terenie tutaj gminy. Panie burmistrzu, pani radna również, bo duża pomoc ze strony, ze strony również pani radnej w sejmiku dla naszych jednostek, bo to, że jednostki działają, to jest jedno, natomiast bez pomocy właśnie władz samorządowych, tutaj pana burmistrza, nie bylibyśmy w stanie, nie bylibyśmy w stanie tutaj nic wiele zrobić. Żeby nie przedłużać, wszystkiego najlepszego dla was i dla waszych rodzin. Niech święty Florian ma was w swojej opiece.
Dobrze, dziękuję i zapraszam do stołu. Życzę smacznego.